W dniach 4-6 marca w hali widowiskowo-sportowej Podpromie w Rzeszowie odbyła się wiosenna edycja największych na Podkarpaciu targów budownictwa, wyposażenia wnętrz oraz targów nieruchomości. W ciągu 3 dni targi odwiedziło blisko 20 tysięcy osób i były one okazją do zapoznania się z ofertą ponad 300 firm, producentów i dystrybutorów materiałów budowlanych, wykończeniowych i instalacyjnych, mebli oraz elementów wyposażenia wnętrz i ogrodów. Wśród wystawców znalazły się zarówno czołowe przedsiębiorstwa z Podkarpacia, jak i wiele znanych firm w Polsce i za granicą. Podkarpackie targi budownictwa, wyposażenia wnętrz i ogrodów adresowane były do osób, które planują budowę, budują, remontują lub adaptują domy i mieszkania, a także aranżują wnętrze i lub ogród. Wielu wystawców gwarantowało zwiedzającym oferty w najlepszych cenach, wystarczyło tylko złożyć zamówienie podczas imprezy lub tuż po jej zakończeniu.